To jest historia, która wciąż trwa i było parę odcinków, które miały miejsce w sali kongresowej 26 tam bodajże października i tam się już dużo takich rzeczy wydarzyło, które będą kontynuowane w tych odcinkach. Na pewno jest romans między Harriet a Jonathanem. Harriet wprowadza się do domu Owensów. Wiadomo, nowa kobieta na terenie powoduje nowe sytuacje.
Ja nigdy w życiu nie podejrzewałem, że jesteś taka piękna. Dopiero teraz zauważam, że jesteś taka piękna, naprawdę.
Chcesz ze mnie coś zdjąć?
Przecież tych kochanków było więcej niż jest.
Chciałam powiedzieć Jonathanuś.
To drugie dobre.
To wszystko dla ciebie, te pióra.
Będzie też kontynuowany wątek, który też się zaczął w Kongresowej, mianowicie George wpadł na pomysł, że aby ratować finanse rodzinne, kręci film o rodzinie Owensów właśnie z Owensami w roli głównej i ten motyw kręcenia tego filmu będzie też nam towarzyszył przez te najbliższe 4 odcinki.
Póki co nie mam żadnego materiału.
Powiedziałam, że nie będę w tym brała udziału. Dlaczego kręcisz? Czy my możemy liczyć na trochę intymności? Wiesz, że to jest wyhodowane sztucznie?
Akcja!
Co zostało?
Ta skóra jest wyhodowana sztucznie.
Kłóćcie się!
Brali sztucznie zwierzę i mówili, hoduj się.
Teraz zbliżenie, jak już walisz po mordzie. No, dawaj.
Nie zrobię tego, zrozum, nie zrobię tego, George.
No.
Musisz jeszcze nacisnąć rek, jak otworzysz to.
Co mnie odpychasz? Co mnie odpychasz?
Jan Kamiński!
Pan Jan Nowicki, mogę powiedzieć, bo nie ma teraz tu nikogo tutaj z aktorów, a ja im to powiem dopiero przed wejściem na scenę. Pan Jan Nowicki będzie starą ex-miłością babci Megi. I jako że on zajmuje się managementem, jest szefem dużej agencji, która zajmuje się aktorami, więc w imię starej miłości będzie próbował wynegocjować dla babci Megi jak najlepszy kontrakt babci Megi, bo babcia Megi czuje się już gwiazdą, jako że bierze udział w filmie, co tu dużo gadać, i chce od rodziny Owensów jak największe pieniądze.
Potrzebujemy Julię, która będzie miała Która będzie wyglądać tak jak Maria.
O matko!
O babciu!
A czy na pewno Romeo i Julia? Babcia mi bardziej pasuje na sanatorium pod klepsydrą.
Jestem bardzo zafascynowany faktem, że nie wiem kompletnie, o co chodzi. Do tego wszystkiego nie znam programu. <laughs> Mogę nawet powiedzieć, że nie jestem fanem telewizji w ogóle, ale tym bardziej mnie to interesuje i zobaczymy, może będzie zabawne. A jak nie, to przytną, wyrzucą i tyle. No co. Mnie się wydaje, że najwspanialej potrafią występować dzieci albo Albo starzy.
Starzy. Albo starzy.
Natomiast całą tę średnicę trzeba wytruć.
Tak.
Ja piszę scenariusz, on w dużej mierze, naprawdę w dużej mierze jest realizowany przez aktorów, natomiast nie wszystko się udaje przewidzieć. Czasami istnieje jakiś błąd gdzieś na linii i aktorzy wychodząc w ferworze gry albo zapominają, albo przekręcają pewne fakty i tak to wygląda, ale to nie jest żaden problem. W pewnym sensie nawet mi też się podoba, bo ja też jestem dzięki temu zaskakiwany i też się dobrze bawię.
Czemu to nie kręciłeś? No bo to... Powiedziałaś do mnie małpo?
Akcja!
Nie próbuj tego rozpiąć, to jest zszyte. Stylistka nie potrafiła tego inaczej jakoś ogarnąć.
Nie śmiej mi się w twarz, babo.
A w co ci się ma śmiać?
Bo ci zdejmę te twoje kudły plastikowe. Postawiać ci tą kopułę!
Co tu się stało? Stop! Przepraszam, to twoja kwestia.
Widownia jest ostatnim reżyserem i ona decyduje o jakości puent, o tym, czy scena jest dobra, czy zła, wiesz. Oni są najważniejsi, oni są, tak jak ja obserwowałem, w ogóle najwspanialsi, dlatego że niezależnie od znajomości rzeczy, tu mam na uwadze znajomość serialu, oni jeszcze obserwują to, co aktorzy i sami się z siebie bawią, to widownia tutaj jest absolutnie bezcenna. Bezcenna. W ideale uważam, że należałoby jej zapłacić.
Pod negocjacje finansowe dotyczące tego kontraktu.
Mówiłem, że chcę się napić, a nie chłeptać, no.
Rich.
Rich!
Ja napisałam, bo ja też piszę, i napisałam piosenkę Rich, mały Rich.
Ej, to my mieliśmy pić, a nie ty, no. Jest to bardzo trudne i bardzo stresujące. Wiesz, mieć taką umiejętność zachowania się od razu, na żywo, to jest umiejętność szczególna i dotycząca profesji artysty estradowego. Oni to mają w jednym paluszku, wiesz. Natomiast z nami jest gorzej, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli taką rzecz się zrobi nie w pełni dobrze, to tego rodzaju doświadczenie jest absolutnie bezcenne. Przede wszystkim uczy skromności, wiesz? Uczy skromności, że nie wszystko człowiek jeszcze umie i powinien się jeszcze wiele, wiele uczyć.